Świętego i poleconymi Tobie. Tajemnica czwarta, Wniebowzięcie Najświętszej Maryi Panny. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Szanowni Państwo, za chwilę rozpoczniemy apel pamięci. Oddamy hołd tym, którzy zginęli dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku w służbie Rzeczpospolitej. Czekamy, aż dotrą wszyscy uczestnicy Marszu Pamięci, którzy po mszy świętej w Archikatedrze Świętego Jana Chrzciciela są teraz na krakowskim Przedmieściu, przed Pałacem Prezydenckim, przed miejscem pracy i służby dla Rzeczypospolitej prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Bardzo prosimy, aby czoło marszu przesuwało się możliwie jak najdalej w stronę hotelu Bristol, tak aby wszyscy uczestnicy Marszu Pamięci mogli zgromadzić się tutaj przed Pałacem Prezydenckim.
Raz jeszcze bardzo serdecznie prosimy, aby czoło marszu przesunęło się możliwie najbliżej hotelu Bristol, tak aby ci uczestnicy mszy świętej teraz Marszu Pamięci, którzy docierają na krakowskie Przedmieście, mogli dotrzeć też jak najbliżej tu pod Pałac Prezydencki. Szanowni Państwo, nasz apel w osiemdziesiątą dziewiątą miesięcznicę tragedii smoleńskiej rozpoczniemy od hymnu Rzeczpospolitej Polskiej.
O zabranie głosu prosimy prezesa Prawa i Sprawiedliwości, pana premiera Jarosława Kaczyńskiego.
Dziękuję, proszę Państwa. Serdecznie dziękuję. Szanowni Państwo, tak się złożyło po dniu tragedii, że z różnych powodów nie mogłem uczestniczyć w tych manifestacjach, w tych mszach. Pierwszy raz byłem siedem lat temu i przed chwilą sobie to przypomniałem. Przypomniałem sobie, jak wtedy daleko byliśmy od tego momentu, w którym jesteśmy dzisiaj. Jak ten nasz marsz przybliżył nas do zwycięstwa, do tego momentu, w którym staną pomniki, w którym wyjaśniona zostanie prawda. Spotykaliśmy się po drodze z różnego rodzaju przeszkodami, ale ogromna większość tych marszów odbywała się w spokoju. I dzisiaj, pomijając te okrzyki, na które nie warto zwracać uwagi, ma, mieliśmy spokój. Cierpliwość, konsekwencja zwycięża. I to musimy brać pod uwagę zawsze. Nie tylko w tej sprawie, w tej sprawie tak ważnej dla polskiej godności, dla polskiego honoru, dla polskiej suwerenności. Musimy brać to pod uwagę także we wszystkich innych sprawach, także tych trudnych, także tych, w których spotykamy się czasem z zupełnie niespodziewanym oporem. Cierpliwość, spokój, pewność, że mimo różnic zdań idziemy razem, to wszystko musi nam towarzyszyć, bo to zapewnia, że pewnego dnia będziemy mogli powiedzieć, że mamy czwartą Rzeczypospolitą, że Polska została naprawiona, że naprawa Rzeczypospolitej Została zakończona, że mamy taką Polskę, której chcemy. Polskę sprawiedliwą, Polskę suwerenną, Polskę niepodległą, wolną i silną. O taką Polskę zabiegamy, o taką Polskę walczymy. I bądźcie pewni, że będziemy mieli taką Polskę, że nikt nam nie narzuci woli z zewnątrz, że nawet jeżeli w pewnych sprawach pozostaniemy w Europie sami, to pozostaniemy i będziemy tą wyspą wolności, tolerancji. Tego wszystkiego, co tak silnie było obecne w naszej historii. Powtarzam, zwycięstwo jest blisko, tylko musimy dalej cierpliwie, z pełną determinacją iść do przodu, jak w tych pochodach. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, dzisiaj wieczorem w wielu punktach naszej ojczyzny, ale też na całym świecie, gdzie biją polskie serca, odczytywany jest ten apel pamięci, który tu odczyta pani poseł Anita Czerwińska.
Szanowni Państwo, pierwszego września na Polskę napadły hitlerowskie Niemcy. siedemnastego września dołączyli do nich ich sojusznicy Z S R R. Polska walcząca sumiennie z dwiema największymi potęgami w Europie uległa po tygodniach bohaterskiego oporu. Straty naszego państwa w czasie całej drugiej wojny światowej były tak ogromne, że trudno je porównać do jakiejkolwiek innej wojny. Ponad sześć milionów zabitych, liczebność ludności mieszkającej w kraju zmniejszyła się o jedną trzecią. Całkowicie zniszczona została gospodarka. Czystki etniczne i ludobójstwo ze strony obydwu okupantów trwały od pierwszych dni wojny. Jednym z najbardziej krwawych przejawów ludobójstwa była masakra polskich oficerów w Katyniu. Te zbrodnicze działania miały na celu zniszczenie polskich elit, tak żeby nasze państwo nie mogło się już nigdy odrodzić. Kiedy doszło do konfliktu między okupantami, Z S R R za wszelką cenę chciał zakazać pamięci o katyńskiej zbrodni. Polacy przez pół wieku musieli wiele ryzykować, by świat nie zapomniał, co naprawdę stało się na nieludzkiej ziemi.
Największą cenę zapłaciliśmy za to już w wolnej Polsce. W siedemdziesięciolecie ludobójstwa w Katyniu zginął polski prezydent i cała towarzysząca mu delegacja. W jakimś sensie ich śmierć stała się ostatnim akordem drugiej wojny światowej, a szczególnie polskiego męczeństwa. Pamięć o śmierci naszych przywódców jest dzisiaj takim samym obowiązkiem jak pamięć o ofiarach wojny. Ofiarach, których pamięci oni poświęcili swoje życie. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, za chwilę odmówimy wspólną modlitwę w intencji Rzeczypospolitej, w intencji tych, którzy ginęli na wszystkich frontach drugiej wojny światowej, walcząc o suwerenność Polski, w intencji wszystkich, którzy zginęli dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku, w intencji prezydenta Lecha Kaczyńskiego, jego małżonki Marii, ostatniego prezydenta Rzeczpospolitej na uchodźstwie Ryszarda Kaczorowskiego i wszystkich, którzy lecąc do Katynia chcieli oddać hołd naszym oficerom zamordowanym bestialsko przez Sowietów. Ogarnijmy też w tej modlitwie tych, którzy w ostatnim czasie z naszego grona odeszli na wieczną wartę, a szczególnie zmarłego tragicznie trzy tygodnie temu Edwarda Mizikowskiego, który zawsze był z nami każdego dziesiątego, a niemalże też każdego dnia przy Krzyżu Pamięci. O poprowadzenie modlitwy bardzo proszę ojca Zdzisława Tokarczyka.
Po raz osiemdziesiąty dziewiąty przechodzimy drogę z archidiecezji warszawskiej tutaj na to szczególne miejsce na krakowskim Przedmieściu. Jest to marsz pamięci, ale ten marsz ma również charakter religijno-patriotyczny, co niektórzy podważają. Ale zaczynamy ten marsz pamięci modlitwą, Eucharystią, jako ludzie wierzący. Idziemy po Eucharystii tutaj w duchu modlitwy i w modlitwie, również jako ludzie wierzący, którzy stanowią Kościół Chrystusowy, gdzie nie chcemy się zamykać w kościołach, ale chcemy być tutaj, bo każdy z nas ochrzczony jest tym, który stanowi Kościół. Kościół to nie budynek, Kościół to ludzkie serca, to kamienie żywe i my te kamienie żywe i Kościół tutaj stanowimy. Ale jest to również i marsz patriotyczny, bo jesteśmy jako Polacy, którzy kochamy Ojczyznę i chcemy dla tej Ojczyzny wypraszać u dobrego Boga potrzebne łaski do tego, abyśmy żyli jako ci, którzy są wierni tym wartościom, które zostały nam dane w momencie chrztu Polski, o które walczyli nasi ojcowie, tak jak król Jan trzeci Sobieski, którego też Tę rocznicę odsieczy wiedeńskiej będziemy dwunastego września w tym tygodniu wspominać. Odsieczy wiedeńskiej, trzysta trzydziesta czwarta rocznica, ale również te wydarzenia, które miały miejsce siedemdziesiąt osiem lat temu, kiedy zostaliśmy napadnięci przez Niemców, przez bolszewików, którzy chcieli zniszczyć naszą ojczyznę, naszą tożsamość. Ale my się nie poddajemy, bo jesteśmy wierni temu duchowi, który został zaszczepiony w sposób szczególny w tym momencie chrztu Polski i na tych fundamentach chcemy budować. I dzisiaj w sposób szczególny właśnie idziemy w tej drodze, w tej pamięci, w tym marszu pamięci i modlimy się za tych, którzy odeszli tak w sposób tragiczny pod Smoleńskiem, za świętej pamięci naszego prezydenta Lecha Kaczyńskiego, który był szczególnym, jak rano powiedziałem, takim bohaterem prawdy. Kiedy osiem lat temu na Westerplatte pierwszego września dwa tysiące dziewiątego roku nie wahał się powiedzieć z całą odwagą, kto był agresorem, a kto był ofiarą, w obliczu tych, którzy tam wtedy byli na tym miejscu. To jest odwaga i o tę odwagę, z tą odwagą szedł przez całą swoją misję służenia Warszawie, kiedy służył Warszawie, kiedy służył naszej, naszej ojczyźnie. I dlatego chcemy w sposób szczególny go dzisiaj Bogu polecić i wszystkie te ofiary, jego małżonkę Marię, prezydenta na uchodźstwie Ryszarda Kaczorowskiego i wszystkich. Ogarniamy naszą miłością, którzy tam i modlitwą, którzy odeszli pod Smoleńskiem, prosząc dla nich o pokój wieczny i dar życia wiecznego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Nim odśpiewamy apel i pomodlimy się za ojczyznę, jeszcze odmówmy modlitwę do świętego Michała Archanioła, prosząc, aby bronił nas wszystkich od wszelkiego zła. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw zas- zasadzkom i niegodziwości złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła.
I duchowo stajemy w naszej stolicy duchowej na Jasnej Górze, polecając całą naszą Ojczyznę, naszej Matce i Królowej, prosząc, aby nas chroniła przed wszelkim złem, aby czyniła nasze polskie serca pełne jedności, miłości, pokoju i troski o dobro wspólne, ale i troski o to, abyśmy prawdę poznawali, prawdą żyli i przez to byli ludźmi wolnymi. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam. Boże, rządco i Panie narodów, z ręki karności Twojej racz nas nie wypuszczać, a za przyczyną Najświętszej Panny Królowej naszej, błogosław Ojczyźnie naszej, by Tobie zawsze wierna chwałę przynosiła imieniowi Twemu, a syny swe wiodła ku szczęśliwości. Wszechmogący wiecznie Boże, spójrz nam szeroką i głęboką miłość ku braciom i najmilszej Matce, Ojczyźnie naszej, byśmy jej i ludowi Twemu, swoich pożytków zapomniawszy, mogli służyć uczciwie. Ześlij Ducha Świętego na sługi Twoje rządy kraju naszego sprawujące, by wedle woli Twojej ludem sobie powierzonym mądrze i sprawiedliwie zdołali kierować. Przez Chrystusa Pana naszego. Królowo Polski, Święty Andrzeju Bobolo, Święty Janie Pawle drugi, błogosławiony księże Jerzy Popiełuszko. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Boże, coś Polskę przez tak liczne wieki otaczał blaskiem potęgi i chwały, coś ją osłaniał tarczą swej opieki od nieszczęść, które przygnębić ją miały. Przed Twe ołtarze zanosi błaganie, Ojczyznę wolną pobłogosław, Panie. Przed Twe ołtarze zanosi błaganie, Ojczyznę wolną pobłogosław, Panie.
Ze wszystkimi obecnymi tu kapłanami udzielimy wam błogosławieństwa, byście szczęśliwie mogli wrócić do swoich domów. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźmy w pokoju Chrystusa. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Szanowni Państwo, bardzo dziękujemy wszystkim za obecność, dziękujemy rodzinom ofiar tragedii smoleńskiej, parlamentarzystom, członkom Rady Ministrów, wszystkim, którzy są dziś z nami, górnikom, stoczniowcom i przede wszystkim Państwu. Do zobaczenia na kolejnej miesięcznicy dziewięćdziesiątej, która przypadnie dziesiątego października. Aby formalności stało się zadość, rozwiązujemy zgromadzenie.